Witam, witam serdecznie, <clears throat> drogie, kochane skorpionki, na czytaniu na październik dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Kochani, nie udało mi się zrobić tego na koniec września, <clears throat> bo jednak trochę mnie chrypka tutaj i kaszelek pociągnął. Już nie chciałam Wam robić tutaj y, przedstawienia, a nie dałam rady, nie dałabym rady tyle mówić. Mm, kochani, czytanko oczywiście króciutko na temat, bo tam mamy to czytanie oczywiście na, mm, na jesień, ale jeszcze mam nadzieję, że moi stali widzowie, ale może też i nowi tutaj zechcą na chwilkę wejść i coś tutaj usłyszeć, co chcą powiedzieć tutaj moje karty. Kochani, talia jest przetasowana, oczyszczona, przygotowana do rozłożenia dla strzelców, tfu, przepraszam, dla skorpionków, wybaczcie mi przejęzyczenie, dla skorpionków, dla Was, kochani. Ja teraz włączam pauzę, rozkładam karty i już widzimy się za sekundkę na czytaniu. Kochani, karty rozłożone. Zaczynamy czytanko, drogie skorpionki. Na spodzie <clears throat> talii mamy kartę głupca i as kielichów. No właśnie, czyli powiem tak, może to dotyczyć w pierwszej kolejności oczywiście jakichś nowych relacji, nowej miłości, nowego uczucia, ale również nowej przyjaźni, nowej umowy, nowego kroku w życie, czegoś, co bardzo kocha, kochacie. Na przykład może to być rozpoczęcie jakiejś działalności, może po prostu się czymś zajmujecie, jakąś swoją pasję, zaczynacie tutaj y, szerzej, y, że tak powiem, y, pokazywać poprzez właśnie otworzenie jakiejś działalności. Y, więc to mogą być i sprawy zawodowe, jak i również uczuciowe, bo tak jak mówię, as kielichów, czyli to jest hostia z góry, to jest serce, to jest miłość z góry i do tego karta głupca, czyli nowe początki, ale te cudowne początki, te, które emocjonalnie, uczuciowo sprawią Wam radość, bez względu na to, na jakiej płaszczyźnie i jakiej płaszczyzny będą dotykały, więc cudowne karty, moi drodzy. No ale zobaczmy, bo to była energia w tle, oczywiście na spodzie talii. A jaką mamy główną energię tego miesiąca? Karta lwa. Yy, karta lwa, mówię, przepraszam, karta siły, bo spojrzałam się na tą jej mm, twarzyczkę. Karta siły. I ta siła mi się też zaczę-, zaczęła ostatnio bardzo często pojawiać w tych rozkładach, tak jak w tych czytaniach, o ile y, słuchaliście na jesień właśnie, które są poniżej, tam z kolei runa Uruz y, nagminnie przy każdym czytaniu, co dla mnie jest zawsze mm, niesamowitym ewenementem, żeby tak się pojawiało, więc dbajcie o swoje zdrowie. Kochani, karta siły jako energia miesiąca, to znaczy nabranie pewności siebie, złapania przysłowiowego byka, to bym powiedziała lwa za grzywę, kochani, działanie, seksualność, to jest też obudzenie w sobie tej takiej lwicy bądź lwa, jeżeli mówimy o panach. To jest też akceptacja siebie, to jest też walka ze, z własną taką, z własną, mm, wybuchowością, bo to nie tylko mamy te pozytywne aspekty, ale też tutaj ta karta nam może mówić o tym, że zaczniecie panować nad swoimi znowu emocjami, bo w karcie sile bardzo często jest tak, że my czasami jesteśmy za bardzo agresywni, za bardzo tacy, wiecie, właśnie z tym zwierzęcym instynktem, za bardzo tacy natarczywi, coś robicie ponadto, czasami, czasami gdzieś to wynika z jakiejś natury, więc to jest taka też dla mnie informacja, że być może będziecie chcieli to poskromić w sobie, a z drugiej znowu strony, jeżeli nie mieliście tej, takiego, tego pazura, to z kolei wyciągnięcie tego pazura na wierzch, czyli właśnie pokazanie swojej seksualności, swojego zdania, bycia pewnym siebie, odważnym w działaniu na co dzień i w życiu. Bardzo fajna energia. Oczywiście mówimy tu o karcie lwa, więc tak czy inaczej o tym, o tym lwie tutaj napomknęłam, ale jeżeli macie kogoś w znaku lwa, to w miesiącu możecie mieć tutaj, w tym miesiącu, w październiku, możecie mieć, kochani, akurat przyjemność jakąś tutaj z takimi osobami mieć do czynienia z jakiegoś tam powodu. Więc bądźcie czujni. Kochani, jeśli chodzi o to tak, co odchodzi, co Wam przyniesie ten miesiąc i jakie jest ostrzeżenie. Yy, kochani, co odchodzi? No odchodzą takie, bym powiedziała, jakieś sprawy zdrowotne. No właśnie, więc rzadko mówię o tym zdrowiu. Ci, którzy mnie znają, wiedzą, że ja na zdrowie nawet nie czytam. Natomiast tak energetycznie, ogólnie czasami zdarza mi się. I teraz też muszę to powiedzieć, ponieważ karta siły jako energia główna i coś, co odchodzi, czyli taka rekonwalescencja, odpoczynek, czasami to są wczasy i tak dalej, ale bardzo często to mówi o jakimś zdrowiu, zdrowiu psychicznym, o odpoczynku, o spauzowaniu, o wycofaniu się, o jakimś takim dochodzeniu do siebie w sprawach zdrowotnych. Więc tutaj oczywiście muszę powiedzieć, że na szczęście, słuchajcie, wracacie do sił, do zdrowia i tutaj naprawdę będziecie teraz skakać, jak, jak to się mówi, jak, jak sarenka. Jeżeli mieliście jakieś kłopoty, to będziecie naprawdę pełni siły, witalności i odwagi. Ale pomijając już aspekty zdrowotne, kochani, czwórka mieczy mówi o takim trochę zastoju, trochę takim leniuchowaniu, ale niekoniecznie z takiego, yy, pod takim kątem, że po prostu Wam się coś nie chciało. Też oczywiście. Ale może to być właśnie mieć związek z, jakąś, z jakimś niedomaganiem, bo może coś źle się czuliście, może to był jakiś zły okres dla Was, może jakaś choroba przewlekła, może coś Wam się przytrafiło, może po prostu potrzebowaliście takiego czasu, tak? Potrzebowaliście się zregenerować, bo wiadomo, że no, młodsi nigdy nie jesteśmy, bo już teraz w tej minucie jesteśmy o tą minutę starsi, prawda? Więc wiadomo, że czasami trzeba. Natomiast to odchodzi do przyszłości, więc myślę sobie, patrząc się tutaj, co przyniesie ten miesiąc, to to, że dochodzicie do siebie pełni energii. Czekają Was wspaniałe sytuacje. No macie cudowne karty, kochani, głupiec, as kielichów i tutaj mamy dwa kielichy, kochani, to albo powrót znowu do jakiejś relacji, bądź po prostu ożywienie tej relacji, bądź jakaś nowa miłość przed Wami, jakiś romans. Jeśli chodzi o sprawy zawodowe, powiedziałabym, że jakieś fajne umowy, fajne kontrakty, fajne działania. Oczywiście nie w pojedynkę, tylko z kimś. Ostrzeżenie jest, żebyście uważali tylko, żebyście mm, nie za bardzo tymi środkami chcieli ten cel zdobyć. To znaczy, karta piątki mieczy mówi o pyrrhusowym zwycięstwie. To znaczy, że czasami tak bardzo czegoś chcemy, coś chcemy osiągnąć, tak bardzo tutaj kombinujemy, że tak naprawdę się okaże, że to nie, nie miało najmniejszego sensu, bo się odwrócimy i nikogo wokół nas nie będzie. Czyli ten cel niekoniecznie miał taką wartość, nie będzie miał dla, dla Was taką wartość w momencie, kiedy się okaże, że takie ponieśliście szkody wokoło, tak? Więc tutaj bądźcie ostrożni pod tym kątem właśnie, żebyście nie próbowali czegoś robić na siłę, tylko dlatego, żeby coś zdobyć, żeby z kimś podpisać umowę, żeby z kimś się związać, albo żeby, nie wiem, reanimować związek tylko dla własnych korzyści, okazując na przykład właśnie uczucia, a potem się okaże, że to jednak nie do końca tak było. Więc tutaj ogólnie oczywiście mówiąc, bo mówimy tutaj o ogólnych aspektach teraz, to macie cudowne, cudowne karty, bo dochodzicie do siebie, ruszacie do przodu, jesteście pełni siły, energii, pełni odwagi, pełni takiego, takiego zdyscyplinowania siebie nawet i gotowi do podjęcia wyzwań i uczuciowych, i też zawodowych, z małym zaznaczeniem, uwaga, nie róbcie czegoś na siłę, nie kosztem kogoś, czegoś albo jakiejś sytuacji. Jest takie ostrzeżenie, bo potem możecie po prostu tego żałować. No ale zobaczmy w takim razie, co w takim razie sprawy zawodowe tutaj nam konkretnie chcą ym, powiedzieć. Yy, w sprawach zawodowych powiedziałabym tak. Yy, dla niektórych może to być oczekiwanie na jakieś rozwiązanie sprawy. Być może byliście na jakimś zwolnieniu lekarskim, być może po prostu spauzowaliście, może się zwolniliście, może po prostu zostaliście zwolnieni, no jakkolwiek. Dla tych osób, które miały właśnie taką przerwę w pracy, to powiedziałabym, że tutaj będziecie o coś rościć. Być może tam jest jakaś sprawa roszczeniowa wobec swojego pracodawcy i na to będziecie musieli poczekać. Natomiast jeżeli było to uczciwe, to absolutnie będzie to wszystko po waszej stronie. To tak z, z takich stricte konkretów, tak? Bo akurat takie się pokazują. Natomiast jeśli nie macie z tym nic wspólnego, nie macie jakichś roszczeń wobec pracodawcy, czy tam wobec swoich klientów i tak dalej, i tak dalej, to jest to informacja, że ta praca jest bardzo uczciwa. Że ta praca, że to będzie coś, coś na zasadzie praca popłaca i uczciwość i prawda popłaca. I to jest właśnie dla mnie taki wydźwięk, więc cokolwiek zamierzacie, jeżeli to są też jakieś nowe aspekty, no bo zaznaczyć musimy, że mamy tutaj tego głupca, więc dla niektórych to może być po prostu jakiś nowy krok zawodowy, na przykład, to pamiętajcie, uczciwość, sprawiedliwość, yy, prawda, yy, taki, yy, taka uczciwość moralna będzie dla Was bardzo ważna, ale to, to też to znaczy, że być może właśnie w tym miesiącu wiele osób będzie podpisywało umowy Jakieś kontrakty, jakieś bardzo ważne sprawy urzędowe również, albo coś będzie wyjaśniane i radą jest, żeby się nie śpieszyć, bo czasami, jeżeli to będzie miało wydźwięk, że na coś będziecie musieli poczekać w związku z tym, czyli na przykład będziecie chcieli coś otworzyć, jakąś swoją firmę, a nie ma od razu przychodów, no nie, nie będzie od razu przychodów, na to trzeba będzie poczekać, włożyć trochę więcej w to pracy. Natomiast, kochani, w pracy jak najbardziej wszystko będzie szło w dobrą stronę, bo jakby nie było, wszystkie rzeczy zostaną wyjaśnione. Sprawiedliwość jest ślepa, pamiętajcie, ma zamknięte oczy, ona nie patrzy, jak wyglądacie, czy jesteście mili, czy nie. Sprawiedliwość jest ślepa. W tej karcie chcę nam pokazać, bo może niekoniecznie w życiu tutaj na ziemi jest to aż tak bardzo, bym powiedziała, odbierane, że to jest sprawiedliwie, czy nie, nie będę tutaj oceniać, no ale wiele osób zawsze Wam mówi, że nawet samo życie mówimy, że jest bardzo często niesprawiedliwe, prawda? Natomiast tu w karcie chcę powiedzieć, że tutaj sprawiedliwość jest ślepa, ona tutaj absolutnie nie wybiera, kto jest kto, po prostu ma być tak, jak jest. I tutaj w tej karcie mówimy o takim naprawdę podejściu bardzo poważnym, odpowiedzialnym, więc ta praca, w której jesteście, bądź zamierzacie być, ewentualnie naprawdę będzie pracą, która jest odpowiedzialna, która jest pełna jak gdyby prawdy, nie ma tutaj zakłamania, nie ma tutaj nieuczciwości, tutaj naprawdę jest podejście bardzo w porządku, przy czym y, oczywiście to też ty, tyczy się y, Was. Więc tutaj w sprawach zawodowych rozwój, jak gdyby pójście do przodu, na efekt trochę będzie trzeba poczekać, wszystkie sprawy się rozwiążą, jeżeli były jakieś, powiedziałam, zastoje, jakieś trudności, jakieś pauzy, czy bądź ewentualnie jeszcze nie ruszyliście z jakimś tematem, mówię tu teraz o karcie głupca, to teraz to wszystko ruszy i wszystko się uda pozałatwiać urzędowo, sądownie, jakkolwiek, a jeśli to nie są takie sprawy, to po prostu macie trwałą, stałą umowę i warto by było tylko ją szanować i jak gdyby uczciwie do tej pracy, moi drodzy, podchodzić. Kochani, jeśli chodzi o sprawy uczuciowe, no i mamy tutaj Królowej Kielichów i Rycerza Różdżek. No powiem tak, yy, może troszeczkę potrzeba jest tak, jesteście bardzo emocjonalni, moje drogie yy, skorpiony. Yy, dla niektórych to może być, słuchajcie, taka informacja, że może troszeczkę więcej, yy, zamiast tego takiego, tej takiej wylewności, zbytniej wrażliwości, to może trochę szaleństwa w tym związku, trochę takiej nieprzewidywalności, trochę takiego, wiecie, yy, działania, takiego, wiecie, popchnięcia do przodu. Dla niektórych to może być jakiś romans, może tak być, że jakiś skorpion tutaj się zakochał dosłownie, bo widzę tutaj dosłownie romansowe klimaty również. No i tutaj, no bądźcie, słuchajcie, ostrożni, ta seksualność Wam tutaj wyszła i te związki jakieś tutaj dodatkowe, zobaczcie też, mamy dwójkę kielichów, więc może tutaj coś być na rzeczy. Jeżeli jesteście w stałych związkach, bo o takich teraz mówię, To już wasze, wasze ryzyko. Natomiast widzę tutaj taką nadmierną właśnie emocjonalność, takie podejście uczuciami. Warto by było zaszaleć. Natomiast czy to macie zaszaleć poza swoim związkiem, czy w związku, to już zostawiam oczywiście Wam, bo Wy wiecie najlepiej. Natomiast rzeczywiście jest potrzebne Wam trochę szaleństwo i trochę odpuszczenie tych emocji, tego, tych uczuć, bo być może za bardzo jesteście wrażliwi z niektórymi tematami, być może za bardzo jesteście opiekuńczy, może dla, dla swoich partnerów, partnerek gdzieś tam za bardzo, za bardzo to uzewnętrzniacie i potrzeba jest troszeczkę, słuchajcie, tego szaleństwa, tej nieprzewidywalności, ale też uważajcie, słuchajcie, bo, bo mogą być takie sytuacje bardzo napięte momentami przez to, tak? Ponieważ no, przy rycerzu różdżek tutaj się nie nudzimy, to jest energia, która wpada, wypada, to jest energia, która robi zamieszanie, a potem, potem się robi nagle cisza, więc tutaj, więc tutaj pilnujcie tych swoich relacji, swoich związków, ale też nie, nie starajcie się tutaj kogoś zagłaskać na siłę, albo też z kolei w drugą stronę nie oczekujcie znowu też takiego zagłaskania na siłę, bo to też nie tędy droga. Poszaleć jak najbardziej trzeba i tutaj tą namiętność widzę. Być może niektóre tutaj skorpiony będą się na upragniony, ukochany, dodam, bo mówimy tu o emocjach, jakiś wyjazd szykowały, bo przy rycerzu mamy przeprowadzki, mamy jakieś wyjazdy, jakiś ruch, jakieś działanie, więc być może będziecie tutaj jakieś działania podejmowali z wyjazdem, a może jakaś przeprowadzka, a może jakiś tutaj jeszcze waka- wakacyjny urlopik się zdarzy dla niektórych. Powakacyjny urlopik, przepraszam, bo już wakacje minęły. W każdym bądź razie w związkach jakby nie było, jest w porządku, jest fajnie, jest uczucie pokazane na pewno z waszej strony, na pewno z waszej strony i na pewno jest pokazane, że trochę powinniście poszaleć, bo trochę się, trochę powiało monotonią. Bo wiecie, królowa kielichów jest trochę taka nudna, tak bym powiedziała, tak? I jakkolwiek by to nie zabrzmiało, no to jest trochę nudna, więc tutaj radą jest, żeby, żebyście troszeczkę podkręcili atmosferę, troszeczkę zaszaleli, troszeczkę poszaleli. W jaki sposób? No słuchajcie, kochani, no dokładnie wiecie w jaki sposób, nie będę wam tutaj mówić, na to są różne sposoby, każdy ma pewnie jakiś swój. Natomiast no, trochę szaleństwa tutaj by się przydało i jak gdyby w związkach tutaj jest wszystko ok, tak? Dla tych, którzy są w nowych związkach, bądź dopiero, dopiero raczkują w tych związkach, no to powiedziałabym tutaj, że kochani, no, miłość kwitnie, szaleństwo w łóżku też, więc tutaj po prostu jest jedna wielka petarda. Ten związek na razie się zapowiada bardzo dobrze, moi drodzy. Jeżeli jesteście na początku tego związku, to się zapowiada bardzo dobrze. Jeśli mówimy o singlach, kochani, no to single się niestety zakochają nieodpowiednio, bo będą natrafiały na przystojniaków, bądź, bądź przystojne kobiety, bądź mężczyzn, no bo tutaj są i panowie, i kobiety. Natomiast no nic z tego może nie wyjść. To wy się zadłużycie niepotrzebnie, za szybko, a to po prostu będzie wpadanie i wypadanie. To się tylko może otrzeć o łóżko i o nic więcej. Co jest bardzo niepokojące, bo bardzo często te związki się zaczynają od tej właśnie strony, Ta chemia jest tak silna i bardzo często jest mylona potem z emocjami, z miłością. No i tak to mi tutaj wygląda, więc bądźcie czujne, drogie skorpiony, single oczywiście, bo tutaj możecie wpaść jak śliwka w kompot, natomiast to będzie tylko przelot, to będzie wpadać, wypadać, nic z tego na stałe, moi drodzy, na pewno nie będzie, ale bawić się też trzeba, no takie jest życie, nikomu, jeżeli nikomu tym nie robicie krzywdy, jesteście wolni, mówię tu w obydwu stronach, więc bardzo ważne jest, żeby też się dowiedzieć o tej drugiej stronie, no to oczywiście poszaleć można, bo przecież nikomu krzywdy nie robicie. Kochani, dziękuję Wam bardzo serdecznie. Dziękuję Wam za łapki, za subskrypcje, za komentarze. Jesteście cudowni, kochani. Szybciutko i na temat Wam zrobiłam to czytanie, żeby też zdążyć dla wszystkich, um, moi drodzy, żebyście tutaj no cokolwiek tutaj na tym początku października jeszcze zdążyli sobie z zaciekawieniem obejrzeć. Pozdrawiam Was bardzo cieplutko. Do zobaczyska oczywiście. Pa, pa, pa.